Jesteśmy w Damasławku, w dużej wsi, na ziemi pałuckiej.
Pałuki leżą między dwoma rzekami, Wełną i Notecią. Znajdują się w tej części kraju, którą nazywamy kolebką państwa polskiego. Dzięki swemu położeniu, rzeki, jeziora, ongiś, lasy i bagna, powodujące ograniczenia kontaktów z innymi mieszkańcami i plemionami, ukształtowała się tu kultura Słowian, naszych przodków, przekazywana pilnie z pokolenia na pokolenie. Wprawdzie przez wiele wieków kultura ta uległa przeobrażeniom. Zmiany dotyczyły głównie interpretacji, w mniejszym stopniu ich funkcji.
Dzisiaj opowiemy Wam o zwyczajach związanych z Bożym Narodzeniem. Zimowe przesilenie, które przypada na dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego grudnia, było uznawane za narodziny słońca, dawcy życia. Okres zetknięcia się dwóch lat, nowego i starego roku, czyli od dwudziestego czwartego do i dwudziestego piątego grudnia do pierwszego stycznia, lud nazywał godami. Czas ten należało przeżyć uroczyście i spokojnie.
Dwudziestego czwartego grudnia przypada Wigilia Bożego Narodzenia. W tym dniu kończono przygotowania do świąt, gdyż wszystkie inne prace powinny być już dawno wykonane. Tego dnia należało nie lenić się do pracy, gdyż takim potem będzie się przez cały rok. Nie krzyczy się na dzieci i nie bije, ale przypomina im się co chwilę, aby się nie kłóciły i nie biły. Dzień ten był dniem postnym. Tylko chorym i dzieciom pozwalano zjeść na obiad trochę postnej zupy i kawałek suchego chleba.
Dajcie nam jeść! Głodne jesteśmy! Brzuchu mi burczy.
Wigilia. Wigilia była pierwszym i uroczystym posiłkiem, ale postnym. Przed nią należało się dokładnie umyć i odświętnie ubrać.
Ojciec brał trochę siana i kładł pod obrus, na którym rodzina miała spożyć Wigilię. Wieczerzę przygotowywała matka, dzieci ubierały choinkę, na którą już od dawna wykonywano różne zabawki. Wieszano też jabłka i orzechy. Dzieci też czekały, kiedy zabłyśnie na niebie pierwsza gwiazda. To był, to był znak, że należy siadać do stołu.
Na Pałukach przygotowywano dziewięć lub dwanaście potraw. Trzeba było zjeść po trochu z każdej potrawy podczas wieczerzy wigilijnej. Tłumaczono sobie, że to jest konieczne, gdyż w przeciwnym razie w przyszłym roku ominie go tyle przyjemności, ile nie jadł potraw lub tyle spotka go chorób. U nas w domu przygotowywano dwanaście potraw.
A dlaczego dwanaście?
To znaczy tyle, ile jest miesięcy w roku, aby nigdy nie zabrakło pożywienia. Wśród potraw obowiązkowo musiały być kluski z makiem i cukrem, chleb, pierogi, kapusta z grzybami maszczona olejem, groch z kapustą, ryba, barszcz z uszkami i kompot suszonych owoców.
Przed rozpoczęciem Wigilii ojciec rozdawał opłatek, a następnie dzielił się z nim z matką i pozostałymi domownikami.
Następnie składano sobie życzenia. Dotyczyły głównie zdrowia i pomyślności w przyszłym roku. Później wszyscy zasiadali do stołu.
Przy stole wigilijnym panował porządek. Siadał ojciec, matka, dziadkowie, a następnie młodsze pokolenie. Do stołu podawana, podawała wyznaczona osoba. Gospodyni nie mogła wstawać od stołu. Musiała spokojnie siedzieć na swoim miejscu, a to żeby kury dobrze i długo siedziały na swoich jajach. Nie można było też się wiercić przy stole, żeby kury nie zaziębiły jaj, bo inaczej pisklęta się nie wylęgną. Matka chwytała za głowy najbliżej siedzące dzieci i wołała
Zwijaj się, kapustko, zwijaj!
albo
Rośnij, grochu, rośnij!
kawałek okładka kładło się pod talerz. Jeśli przykleił się do spodu talerza, oznaczało to, że będzie umiało się gotować. Na stole kładło się jedno nakrycie więcej, a to dla przygodnego wędrowca, gdyby się taki trafił.
O, przyszli! Zapraszamy!
Przyszliśmy do was w gościnę.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, Lulaj, że lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
W dniu wigilijnym nie należy od nikogo ani nikomu pożyczać.
Dlaczego?
Żeby nie zostać biednym lub żeby szczęścia kto nie zabrał. Pierwszy dzień świąt należy spędzić z rodziną, a ewentualnie drugi dzień świąt można ze znajomymi lub krewnymi.
Po Wigilii zanoszono bydłu opłatek z kawałkiem chleba. Konie nie do- nie dostawały opłatka, ponieważ nie były przy narodzeniu się Chrystusa.
A dlaczego? A, no dobra.
Później śpiewaliśmy kolędy. Przy narodzeniu Chrystusa wszelkie złe moce traciły siły.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Po wieczerzy gospodarz wychodził do sadu, bra- a za nim domownicy. Brał siekierę i udawał, że ścina drzewo owocowe. Jedni wołali a drudzy
Ścinaj! Nie ścinaj! Ścinaj! Nie ścinaj! Ścinaj! Nie ścinaj!
Po trzykrotnym wołaniu drzewo obwijano pod, powrósłem ze słomy. Potem wszyscy wracali do domu. Zwyczaj ten miał zapewnić wielki urodzaj plonów.
Gospodarz z troską spoglądał na niebo i obserwował, jaka jest pogoda. Przysłowie mówi, gdy na dworze jasno,
To w stodole ciasno!
W wieczór wigilijny był zwyczaj, że rozsypywano siano pod stołem i chowano tam podarunki dla dzieci.
Po kolacji dzieci wyszukiwały w sianie ukryte upominki, które dla uniknięcia nieporozumień były adresowane.
Ola, Lea, Filip, Martyna, He- Helena, Franek, Zosia, Lena, Julka, Jowita i Zosia. Siano zbierano dopiero po dwóch dniach i spalano w piecu.
W bajecznej atmosferze cofnęliśmy się do czasów naszych pradziadków i mogliśmy poczuć ówczesny klimat. Gospodarz w malowniczy sposób snuł opowieści z tamtych czasów i przypominał nam, jak ważną rolę w życiu każdego z nas pełni tradycja. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.